Hejka, przychodzę do Was z filmem, którego jeszcze na tym kanale nie robiłam i to będzie film, taka recenzja, pogadanka, porozmawiajmy o Sen okapi Mariana Leky. Jeżeli chodzi o fabułę tej książki, to akcja dzieje się w miasteczku i w tym miasteczku mieszka Selma, babcia naszej głównej bohaterki Luizy. I kiedy właśnie Selma śni sen o okapi, to to zwiastuje, że ktoś w miasteczku w przeciągu dwudziestu czterech godzin umrze. Tym razem tak się nie dzieje i kiedy już wszyscy myślą, że są bezpieczni i że tym razem sen o okapi nie zwiastował śmierci, to ktoś umiera po dwudziestu dziewięciu godzinach. I tak, jeżeli chodzi o tą książkę, to początek tej książki muszę przyznać, że mi się niemiłosiernie dłużył. Więc jeżeli weźmiecie tą książkę i Was ten początek też będzie dłużył, no to jest jeszcze nadzieja, że w pewnym momencie ta książka Was wciągnie, ponieważ mnie wciągnęła po pewnym takim zwrocie akcji, <laughs> powiedzmy, jak na tą książkę, który był to no, bardzo taki tragiczny twist, natomiast po tym wydarzeniu ta książka rzeczywiście mnie wciągnęła. Jeżeli chodzi o plusy tej książki, to dla mnie ogromnym plusem jest to, w jaki sposób autorka wykorzystała jakby pomysł na tą książkę. Bo czasami tak się zdarza, że autor ma świetny pomysł i my, wiecie, czytamy mm, opis z tyłu i sobie myślimy, Boże, jaki pomysł, no ale potem czytamy tą książkę i mówimy, no taka pierwsza myśl, co bym pomyślała dalej, to to wszystko w tej książce było, no i nie ma to dla nas takiego uroku, czaru i nie czujemy tego spełnienia po przeczytaniu tej książki. Tutaj tak nie było. Rzeczywiście autorka miała pomysł i ona wykorzystała go w sposób mm, po prostu nieszablonowy. I bardzo mi się to podobało. Mm, bo wiecie, no ktoś, ktoś mówi w miasteczku, ktoś z was za dwadzieścia cztery godziny umrze. No i to jest miasteczko, które nie, nie liczy bardzo dużo mieszkańców, ludzie się ze sobą znają. No i zaczynają robić oczywiście bardzo dziwne i bardzo nieprzewidywalne rzeczy. I autorka to świetnie opisuje w sposób, po pierwsze, to nie są takie historie, które my byśmy wymyślili na pierwszy rzut myśli, co ludzie mogą zacząć robić. Po drugie, są też nie przekazane w sposób dosłowny, tylko są przekazane w sposób metaforyczny. I to autorce wyszło świetnie. I przez to ta książka po prostu była, w pewnym momencie stała się dla mnie interesująca, bo miałam takie, no, że to jest po prostu ciekawie rozwiązane. E, oprócz tego, jakby wiecie, wiecie, co się dzieje. Ktoś ma y, po prostu zginąć, no i co ludzie robią? No zaczynają typować tego, kto bardziej, jak to mniej by na tym zasługiwał. No i to była też taka moja pierwsza myśl po przeczytaniu tego opisu, czy, czy nie zaczną się jakieś tam, wiecie, samosądy, że ktoś musi umrzeć, no to typujemy tego, y, który jest najmniej użyteczny społecznie, albo który komuś tam zalazł kiedyś na skórę.
I to w tej książce też wystąpiło, ale właśnie w taki bardzo ciekawy sposób zostało to przedstawione. To znaczy nie myślcie sobie, że tutaj jakieś akcje się działy. Nie, to nie jest książka akcji, to jest bardzo powolna książka, która, której bardziej chodzi o słowo, pomysł i o metaforę niż stricte o akcję. Natomiast to w tej książce mnie urzekło i to w tej książce mi się bardzo podobało. Jeżeli chodzi o bohaterów, ta Selma, yy, czyli babcia, nie tytułowa, <laughs> tylko śniąca tytułowy sen o okapi, podobała mi się bardzo, była świetnie zrobioną bohaterką, całkowicie mnie zauroczyła. Kolejnym bohaterem, który bardzo mi się podobał, był Optyk, czyli taki przyjaciel rodziny, też świetna postać. Myślę, że dużo osób odnajdzie w ogóle siebie w tej postaci. Później były postacie mamy i taty, Luizy. To były bardzo dziwne postacie. Jakby nie da się w żaden sposób powiedzieć, jakie to były postacie, to trzeba przeczytać i samemu to ocenić. Bo one były dziwne i nie wiem, czy potrzebne fabu- w fabule na przykład była mama, natomiast no tata już był potrzebny w fabule. No, no to, to było dziwne. Ale no mnie to do tej książki po prostu pasowało, więc ich też oceniam pozytywnie. Natomiast Luiza. Ona była fajną bohaterką, bardzo miło, bardzo miło mi się z nią szło przez całą tą książkę, tylko mój problem jest taki, że ona na początku książki miała dwanaście, na końcu miała trzydzieści, czyli bardzo wieje wiatr i będzie bardzo szumiało. Czyli na przestrzeni tej książki mamy osiemnaście lat jej życia i wydaje mi się, że ta jej droga, którą przeszła do pewnej dojrzałości, no nie została fajnie pokazana. Ja nie czułam, że ta bohaterka dojrzeje, dojrzewa na stronie tej książki, tej, na stronach tej książki. Wydaje mi się, że przez osiemnaście lat to powinna już stać się w zasadzie trochę zupełnie inną osobą, tak? Albo osobą, która ma już rozwiązanie na swoje problemy, które miała jako, jako nastoletnia dziewczyna. Więc to w tej książce troszeczkę ja zapisuję na minus. Później była postać, o której nie mogę powiedzieć, bo to by był taki trochę spoiler, więc nie będę wspominała, ale ta osoba też mi się bardzo podobała. W tej książce mamy wątek romantyczny. I jeżeli chodzi o ten wątek romantyczny, to on na początku bardzo mi się spodobał i byłam taka, wiecie, podoba mi się, wciąga mnie i w ogóle. I w pewnym momencie, nie wiem dlaczego, ale napięcie w tym związku mi jakby totalnie siadło i do końca już tej książki właśnie nie powróciłam do tego momentu, w której jakoś bym po prostu kibicowała um, temu związkowi, żeby, bo, no bo było na początku fajne, a w pewnym momencie no jakoś to było, to był taki, y, taki jakby element tej książki, który wydaje mi się, że powinien buzować emocjami i tego mi w tym związku troszeczkę zabrakło. Dobrze, więc powiedziałam o fabule, powiedziałam o bohaterach, więc ogólne wrażenie. Ja sięgnę po tą książkę nie dlatego, że przeczytam opis z tyłu, o którym jeszcze zaraz powiem, ale dlatego, że przeczytam recenzję i w części tej recenzji chyba nawet tutaj pisało, że to jest Dzieci z Bullerbyn dla dorosłych.
I ja się niestety z tym nie potrafię zgodzić, dlatego że ja pamiętam Dzieci z Bullerbyn i to była pierwsza książka w moim życiu, która mi złamała po prostu serce, bo się skończyła. I ja po prostu tak bardzo tęskniłam za tą historią, że no wiecie, do tej pory to pamiętam, pomimo że już nie pamiętam, co się działo w tej książce, ale pamiętam emocje, które mi towarzyszyły jako dziecku, czytając tą książkę. Tu mi tego zabrakło. I tą książkę przeczytałam, w pewnym momencie też potrafiłam ją po prostu sobie odłożyć. No i jakoś bardzo, bardzo mi jej w życiu nie brakowało. Natomiast cieszę się, że ją przeczytałam i uważam, że jest to jak najbardziej wartościowa literatura. Jeżeli chodzi o to, czy to jest książka dla każdego, to ja osobiście bym powiedziała, że nie. To jest książka dla ludzi, którzy powo- lubią powolną literaturę piękną, w której nie ma bardzo dużo akcji, w której chodzi o piękne budowanie zdań, która jest odprężająca i relaksująca, ale trzeba mieć też w pamięci to, że pomimo, że to jest książka o miłości i pomimo, że to jest książka o przyjaźni, o rodzinie, o wspieraniu się, to to jest też książka o śmierci i o, o przeżywaniu żałoby. Więc może no, dla niektórych w momencie życia to będzie dobre, niektórzy może nie będą akurat w tym momencie um, chcieli takiej książki czytać. Także ja tą książkę polecam, ale po prostu aż tak bardzo, nie aż tak bardzo, jak przeczytałam recenzję w internecie, bo wiecie, czasami lepiej jest trochę gorzej się nastawić, znaczy trochę mniej entuzjastycznie się nastawić do książki i być zaskoczonym, niż tak jak ja podejść do tej książki, że to będzie najlepsze, co przeczytałam w życiu. No i, i mój zapał niestety, <laughs> mój zapał niestety został troszeczkę ostudzony. Także w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki nowy film Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.